Dwa pytania, które ostatnio najczęściej zadajecie. Pytanie numer 1. Czy w obecnej sytuacji tak niskich stóp procentowych wzięcie kredytu hipotecznego jest bezpieczne i czy go brać? Drugie pytanie, co się stanie z moją ratą w momencie, kiedy wzrosną stopy procentowe? Na te dwa pytania odpowiedź wbrew pozorom jest bardzo prosta i za chwilę usłyszysz na nie odpowiedzi. Pytanie numer 1. Czy brać kredyt hipoteczny? Często się wysilamy na forach pod waszymi różnymi pytaniami na jakieś tam uzasadnienia. Prawda jest taka, że nie ma żadnego rozsądnego uzasadnienia i żadnej prostej, oczywistej odpowiedzi, czy ten kredyt obecnie brać, czy go nie brać. Odpowiedź na nie brzmi w ten sposób. Jeżeli twoim marzeniem, jeżeli twoim celem jest budowa domu czy kupno mieszkania i nie posiadasz na to gotówki, to nie masz innego stary wyjścia. Musisz wziąć kredyt. Pytanie brzmi, jaki kredyt? Dzisiaj widzimy taką dużą tendencję ludzi i troszeczkę teraz tutaj przerysuję, że ludzie zarabiający najniższe krajowe budują domy za miliony i biorą wysokie kredyty gotówkowe. I to jest bardzo nieodpowiedzialne. I w tym momencie jest duże ryzyko, że ten kredyt nam się posypie. Jeżeli weźmiesz kredyt odpowiedzialnie, jeżeli dopasujesz wysokość tego kredytu, czyli wartość nieruchomości, którą chcesz nabyć czy wybudować do swoich możliwości, czyli zamiast budować dom za milion w centrum miasta, postaw domek na przedmieściach za 400 czy 500 tysięcy złotych, czy zamiast kupować apartament w najdroższym apartamentowcu w danym mieście za 700-800 tysięcy, kup mieszkanie na przedmieściach za 300 czy 400 tysięcy i wtedy prawdopodobnie wzrost stopy procentowej kredytu nie będzie miał aż tak wielkiego wpływu na wysokość twojej raty. Także wybieraj mądrze. W tym powinien ci doradzić twój ekspert, twój doradca lub ewentualnie, jeżeli starasz się sam, to weź to pod uwagę, czyli podejmuj mądre decyzje. Pytanie nie powinno brzmieć, czy się budować, czy kupować mieszkania, tylko jaki dom postawić i jakie mieszkanie kupić, tak żeby ono było, czy żeby ten dom był na miarę moich możliwości. Masz 0,24 WIBOR, najprawdopodobniej wzrośnie.
Na pewno wzrośnie na przestrzeni najbliższych lat. On jeszcze może chwilowo spaść, ponieważ są różne spekulacje, są różne prognozy. Niektórzy mówią, że on jeszcze spadnie, ponieważ musisz wiedzieć, że WIBOR może być nawet na wartościach ujemnych. W tej chwili jest 0,24, ale na pewno na przestrzeni najbliższych lat on wzrośnie. Pytanie do ilu i pytanie, czy ty będziesz na taką podwyżkę przygotowany. Będziesz przygotowany wtedy, kiedy weźmiesz mądrze i podejmiesz mądrą decyzję wraz ze swoim ekspertem, ze swoim doradcą. Pytanie drugie, czyli jak zwiększy się Twoja rata? Rata oczywiście wzrośnie w zależności od tego, jaki weźmiesz kredyt, tak? Na jaką kwotę weźmiesz ten kredyt. Im wyższa kwota kredytu, tym WIBOR będzie miał większy wpływ na ratę. Dlatego patrz punkt pierwszy. Rata Twoja składa się tak naprawdę z trzech parametrów, z trzech składowych. Pierwsza to jest część kapitałowa, druga jest to marża banku i trzecia część jest to ten WIBOR, czyli ta stopa procentowa. Pierwsze dwie są nietykalne. Pierwsze dwie masz zapisy w umowie, czyli kapitał to jest kapitał, marżę masz zawartą w umowie i ona nie ulegnie zmianie. Zmianie będzie ulegała tylko i wyłącznie ta część odsetkowa, czyli ta, od której jest uzależniony WIBOR. Tak? I tutaj tak jak najbardziej ona może wzrosnąć. Jeżeli weźmiesz kredyt na tak zwanym styku, czyli zarabiając przysłowiowe dwie najniższe krajowe, postawisz chatę za 1 000 000 złotych i będziesz co miesiąc gdzieś tam rzeźbił każdą złotówkę, żeby zapłacić ratę, to pewnie wpędzisz się w kłopoty. I na to uważaj. Ale jeżeli weźmiesz ten kredyt z głową, jeżeli weźmiesz pod uwagę te wszystkie aspekty, o których tutaj mówimy, to prawdopodobnie będziesz mógł bezpiecznie spłacać kredyt i cieszyć się i spełniać swoje marzenia. Zachęcam do konsultacji, zachęcam do współpracy tylko i wyłącznie z doświadczonymi i mądrymi ekspertami kredytowymi, takimi, którzy potrafią opowiedzieć Ci o wszystkim, pozostawić oczywiście Tobie do decyzji, bo to Ty będziesz ten kredyt spłacał, ale naszą rolą jako ekspertów jest przedstawić Ci wszystkie argumenty. Także mam nadzieję, że tym materiałem odpowiedziałem na Twoje pytania, chociaż w części zadowalająco. Jeżeli tak, daj łapkę w górę, polajkuj, wstaw jakiś komentarz, swoją uwagę. Do usłyszenia, do zobaczenia, cześć.